No znalazłem, mam kopiec numer 2. Popatrzcie na jego profil, nie wiem, czy kamera to oddaje. No był naprawdę ogromnych rozmiarów. No wiadomo, tak jak mówię, trwały tu prace drwali i tym podobnie, jeździł tu ciężki sprzęt, teren sporo jest zmieniony. Ten kopczyk już nie jest tak szpiczasty jak tamten, którego wam pokazywałem wcześniej. No witam serdecznie moich widzów i nie tylko z piekła. Jestem dzisiaj w piekle. To Dąbrowa Górnicza, taka dzielnica. Dla tych, co nie wiedzą, ale pewnie sporo z was o tym wie. Przede mną, no właśnie, Pogoria 4, czyli Kuźnica Warężyńska, a tam za moimi plecami, no właśnie, miejscowość Piekło, które no dawniej wyglądało zupełnie inaczej. Rozciągało się gdzieś po tamtej stronie w kierunku Ząbkowic i Zawiercia. Nie na darmo zaczynam mój materiał z tego miejsca. Myślę, że dobrze widzicie ten dąb, który tutaj znajduje się koło tej drogi. Ten dąb ma swoją historię. Ile w tym prawdy, ile legendy, nie wiadomo. Gdy jeszcze w okolicach wszędzie tutaj były bagna, Pogoria nie istniała, też były bagna. Przebiegała tędy jakaś stara droga i stała tutaj karczma. Karczma stała, wiadomo, w terenie bagnistym i ponoć przyszedł taki moment, że karczma razem z ludźmi, którzy znajdowali się właśnie w środku, wjechali w to bagno pod spód. Bagno wciągło karczmę razem z tymi ludźmi. Ile w tym prawdy, ile legendy, nie wiadomo. Sporo ludzi opowiada właśnie taką historię tego miejsca. A dąb na chwilę obecną, no to pomnik przyrody. Nie wiem, czy posiada tabliczkę, ale wiem, że jest ujęty jako pomnik przyrody. No popatrzcie sobie na niego. Nie widzę tabliczki, raczej jej nie posiada, a raczej chyba jest, tylko muszę przejść tutaj przez barierki. Oto ona, ta zielona tam u góry, nie wiem, czy dobrze widnieje. Pomnik przyrody. Jeszcze taka ciekawostka. Dawniej, gdy tej drogi nie było, nie było połączenia z Piłą Ujejską, która znajduje się tutaj nieopodal. Z Piekła, miejscowości Piekła, tam dojeżdżał autobus. Przechodziło się przez tory kolejowe Tam, gdzie były szlabany i dawna droga w kierunku właśnie Piły Ujejskiej biegła tędy tu dołem, terenem bardzo podmokłym. No ze względu na eksploatację piachu w tym rejonie, gdy były tu piaskownie, teren wody mocno opadł, bagna po prostu częściowo wysychały. Ja dzisiaj pokażę Wam sporo w terenie, sporo zagadek i no niespodzianek, a między innymi też w okolicach bagien. No to ruszamy. Przeniosłem się trochę w inne miejsce. Jestem w okolicach, no właśnie, Piły Ujejskiej, która znajduje się po tamtej stronie. Oto bagna antoniowskie. Antoniów jest też nieopodal. Piekło znajduje się tam, dokładnie tam. No i dawniej właśnie przysiółek Piekło to był przysiółek Gołonoga, który jest do tej pory, a teraz, no wiadomo, jedno i drugie jest dzielnicą Dąbrowy Górniczej. Ja będę poszukiwał teraz pozostałości po starym młynie, który w XVI wieku najprawdopodobniej tutaj funkcjonował. Oprócz tego poszukamy jeszcze innych pozostałości, ale o tym później. Młyn według moich obliczeń, albo właściwie obliczeń, ciężko to obliczyć na owe czasy, gdyż wszystko rozmyte jest mocno w terenie. Według moich przypuszczeń znajduje się w owym miejscu na bagnach, właśnie na bagnach. No mój cel praktycznie jest przede mną, dzieli mnie tam jakieś 150 metrów, za chwilę tam wejdę, pokażę Wam te moje przypuszczenia i tym podobnie, ale jeszcze taka wzmianka. W okolicach właśnie Antoniowa, Piekła i tym podobniej, no żyją wilki. To dla tych, którzy nie wiedzą. Autentycznie widziane są tu wilki. Schodzę w dół, mój teren bardzo mocno opada w dół. Takie mam wyobrażenie tego miejsca sprzed lat. Rzeka, która tutaj właśnie sobie płynie, Płynie sobie teraz takim wąskim ciekiem. Nadal mamy bagna. Bagna antoniowskie, tak zwane. A według mnie, no właśnie, popatrzcie sobie, tutaj jest taka górka, tutaj jest niecka, a tu u góry, no teren nam podnosi się do góry, mamy taki kopczyk. Według mnie, gdy rzeka dawno, dawno temu rozlewała się tu i płynęła, no pod wielkim nurtem, jakby to ująć, w tym miejscu według mnie mogło być założenie. Mógł być właśnie młyn. Górka, o której mówię, a nazywam ją inaczej wyspa na bagnach antoniowskich, gdyż w oku niej to znajdują się rozległe bagna. Według mnie właśnie młyn gdzieś no stał w tych najbliższych okolicach. Mamy tu taką charakterystyczną dziurę. Właśnie nie wiem, czy nie powiązaną właśnie z młynem. Zerknijcie, popatrzcie sobie na to. Też takie charakterystyczne drzewo, ze względu na to, że no te korzenie wiszą w powietrzu. Popatrzcie na tą dziurę. Widać, że urzędują tu lisy. Sporo łapek poodbijanych. No, nór lisa na szczęście nie widzę. Powalone drzewo. Tego nie było jeszcze miesiąc temu. Świeżo coś rąbnęło. Przejdę po tym wzgórzu. Pokażę wam go mniej więcej, jak ono wygląda. No jest w miarę rozległe i widać tutaj jakieś cegły, ale cegły nie wiadomo no skąd się tu wzięły. Najprawdopodobniej przyniesione skądś. Ktoś tutaj robił dawno temu ognisko. Charakterystycznych takich cech tego obiektu, który tutaj się znajdował, najprawdopodobniej tego młyna, no do tych czasów no nie ma, nie widać. Najprawdopodobniej młyn był drewniany. Jeszcze podejdziemy w kierunku bagien. W nocy spała tutaj sarna, nie wiem, czy dobrze widać legowisko. Tam poniżej dziki taplały się też bardzo niedawno w błocie. Następny lejek, nieco mniejszy niż ten, który pokazywałem wam po drugiej stronie tej górki. Też jakieś legowisko i to nawet całkiem nieźle wygląda.
Tutaj ryły dziki. No wiadomo, na bagnach one czują się tutaj bardzo dobrze. No dobra. Ja w tym miejscu kończę. Idę dalej, by wam pokazać dalsze historie właśnie byłego przysiółka Piekło. Idąc tak w okolicach bagien antoniowskich, popatrzcie na tego silnie trującego krzewa, jakby to powiedzieć krzewu, a mianowicie wawrzynek wilczełyko. Oto on. No jest strasznie zimno dzisiaj, na minusie. No kwiaty nierozwinięte, pokuliły się. No wcale się nie dziwię. Nadal jestem przy bagnach antoniowskich, tylko w miejscu, gdzie za moimi plecami, no właśnie o tym też za chwilę. Tutaj na tych bagnach, właśnie gdzieś w tej okolicy, w której teraz się znajduję, było źródło. Źródło, z którego ludzie czerpali, mieszkańcy pobliscy, właśnie wodę. Była ona krystaliczna, czysta, ale i dojście do tego źródła było przez niesamowite bagno, grząskie bagno. Sporo ludzi tutaj utonęło i nie ma śladu po nich do dzisiaj. No dobra, jestem już przy praktycznie trzecim moim celu dzisiejszego dnia. Poszukuję kopców, byłych kopców, które jeszcze najprawdopodobniej dotrwały do tych czasów właśnie w tym lesie, jakby to powiedzieć, piekielskim. A taka historia, no, osada, no, w źródłach pisanych wzmiankowana jako prawdopodobnie pierwsza, no, w inwentarzu dróg Klucza Sławkowskiego z roku 1645. Właśnie ten przysiółek Piekło. O, już to chyba widzę. Już chyba mam tego, czego szukam. Mamy kopczyk. Oto on. A już wam powiem, o co mi z tym kopczykiem do końca chodzi. No wiadomo, osada Piekło była przysiółkiem nogą noga, jak już wcześniej wam wspomniałem. W 1645 były o niej zapiski. Kopczyk przede mną, no ma się świetnie. Myślałem, że nie znajdę w tak dobrze zachowanym stanie tego kopca, a jest ich tu więcej.
No, mieszkańcy tego przysiółka, który tutaj jest i tutaj, który był, wypalali węgiel drzewny oraz no, byli tu też smolarze. Od tego najprawdopodobniej wzięła się właśnie nazwa tego przysiółka, Piekło. Był też młyn, który mniej więcej próbowałem wam zlokalizować i pokazać. Co do jego pewności też nie mam. Ale jeżeli chodzi właśnie o te kopce, które tutaj się znajdują, no pierwszy z nich zestrzeliłem. Jeszcze jest, wiem, że ich tu trochę w tej okolicy. Parę lat temu była tutaj wycinka drzew. Teren bardzo mocno się zmienił, jeździł tu ciężki sprzęt. I nie wiem, jak to teraz będzie wyglądać z tymi kopcami. Może coś się uda jeszcze albo i nie. Tutaj leci przede mną rów przeciwczołgowy. Mamy i lisią norę. Nie będziemy lisowi przeszkadzać. My tu tylko w gościnie. Rów przeciwczołgowy ciągnie się w kierunku Piły Ujejskiej właśnie i Pogorii 4. Gdzieś w tych okolicach właśnie na polance tego lasu piekielskiego, jakby to powiedzieć, podczas II wojny światowej Niemcy wpadli w pułapkę. W pułapkę, no, partyzantów. Nie ma o tym zapisków, chodzą tylko opowieści na ten temat. No, jeżeli ktoś coś więcej wie, piszcie w komentarzach, chętnie bym czegoś więcej się dowiedział. Dobra, a ja poszukuję tych kopczyków jeszcze. Mam nadzieję, że coś gdzieś jeszcze jest. No znalazłem. Mam kopiec numer 2. Popatrzcie na jego profil. Nie wiem, czy kamera to oddaje. No był naprawdę ogromnych rozmiarów. No wiadomo, tak jak mówię, trwały tu prace drwali i tym podobnie. Jeździł tu ciężki sprzęt, teren sporo jest zmieniony. Ten kopczyk już nie jest tak szpiczasty jak tamten, którego wam pokazywałem wcześniej. No niestety szukałem trzeciego kopca po wypalaniu węgla drzewnego w tej okolicy. Powiem wam, to teren masakryczny, a geoportal, co najciekawsze, mobilny w telefonie, niestety ma jakąś awarię 22. Cieniowanie pomogłoby mi trafić w te miejsca bez żadnego problemu. Niestety sugerowałem się mapą Google i moimi patentami. To i tak cud wielki, że trafiłem na dwa takie obiekty tego typu. Ale mam nadzieję, że mój materiał Wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do moich archiwów na kanale, oglądajcie.
Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, za co serdecznie dziękuję. Będziecie na bieżąco z moimi materiałami. Zapraszam na moją coraz silniejszą grupę. Jest nas ponad 300 już w tym momencie. Na grupie na Facebooku Eksplorator Polski Mar. Zapraszam. Możecie dołączyć. Piszemy tam o turystyce, historii i nie tylko. Naprawdę bomba. A ja, no cóż, myślę, że jeszcze wrócę w to miejsce, gdy geoportal będzie sprawny i odszukam tych kopczyków. Do usłyszenia z piekła.